Dzień dobry, to znowu my.
Witamy w programie naszym Powiedzcie Cześć myszce Nataszy.
Cieszycie się?
Będą dzisiaj różne fajne gry oraz będziemy także my. Tadeusz, dzisiaj mam dla ciebie takie giery, że wyjdziesz skonsternowany, a wiesz dlaczego? Bo nie będziesz mógł narzekać.
Nie będę mógł narzekać.
Po pierwsze, wyobraź sobie kolesi, którzy robią grę na takim poziomie, że jesteś dumny z tego, że jesteś Europejczykiem.
Ale ja nie narzekam.
Nie!
Amagad. Amagad. Amagad of War, tak?
Total mortal odjazd. Po pierwsze, gra jest wypasiona graficznie. Po drugie, to jest gra zręcznościowa dla dorosłych, ale taka, że po prostu spraszasz 8 znajomków, kupujecie sobie zestaw pod tytułem Mały Miłośnik Gier, wiesz, co w skład takiego zestawu wchodzi, wszyscy wiedzą. I siedzicie i tniecie po prostu.
Mhm.
Jak jednemu się kończy wena, to zaraz masz kilku, którzy <laughs> do tego joypada się wyciągają płetwy.
Ej, ale serio sądzisz, że jak gra jest fajna, to... Bo ja na przykład mam taką akcję, że jak przychodzi ktoś do mnie, to ja nie lubię, jak on gra w moje gry.
Nie, no to wiadomo, a ty...
Dlaczego ja mi oddawać 8 innym kolegom?
Bo też ich lubisz i chcesz, żeby do ciebie przychodzili. A można na przykład koleżankę wyrwać na grę. Na przykład ona trzyma joypada, a ty patrzysz.
Ty zawsze z tym. Tak. I gracie w krwawą grę dla dorosłych.
Dokładnie. God of War 2 jest jeszcze lepszą grą niż jedynka. Ja sobie po prostu nie wyobrażam miłośnika gier zręcznościowych, który nie wtopi się po prostu jak w masło położone na kaloryferze w to, że Kratos, koleś, który był już bogiem wojny na Olimpie, który cały jest obleczony prochami swojej rodziny zmarłej, żeby pamiętał, jak ich bardzo zawiódł i który łapie po prostu kolesia, to i Natasza, Natasza, przedstaw się.
Jak to możliwe? Mysza Natasza Miłosza. To jest mysz Natasza, która jest myszą Miłosza.
Natasza, mysza Natasza mi... On po prostu robi takie kombosy, że za pomocą dosłownie jednego przyciska łapiesz przeciwnika, robisz tak i nim o glebę. To wszystko on się rozprowadza na jakichś 20 metrach kwadratowych. I to jest tak jak w Rambo 15, tych przeciwników potem się wyładowuje 30, 60, a ty ich po prostu tymi...
Ty masz ADHD, prawda?
Dlaczego tak? Po czym wniosłeś?
Po tym, że cię tak nosi strasznie.
Ale ta gra jaka jest, jaka ona jest wyczochrana, jak ona jest taka wycedzoniutka, taka, że tak widać, że siedzą te mróweczki.
No ona tak cię nosi ta gra. Ja bym się przyczepił, wiesz, bo tak, bo ja generalnie rzecz biorąc wiem, że God of War jest kozakiem. Ja bym się przyczepił, dlatego że jak ja mówię, że ta gra jest taka wycelowana, ty zawsze coś tam się przyczepisz. Ja bym się też gdzieś przyczepił, ale nie, no bo jest ładna, no.
Ale nie wiesz do czego, nie wiesz do czego. To jest gra o prawdziwym facecie, który jest twardy, który Bogom odpowiada, że nie potrzebuje.
Chciałbyś taki być, nie? To jedyny moment, żebyś mógł się poczuć jak prawdziwy facet po prostu, jak czytasz.
Wielu mówiło, że nie jestem prawdziwym facetem i wiesz, co się teraz z nimi dzieje?
Grają w God of War.
Nie, buty im wystają ze śmietnika, Tadeusz.
God of War.
To po pierwsze.
Straszysz mnie.
A po drugie, przeciwnicy są wielcy.
Boję się. To jest moja przerażona twarz, zobacz.
<laughs> Widzę to, widzę to. Proszę złapać tak zdjęcie i puścić na forum czy gdzieś tam.
Ten strach w oczach, wiesz. Mhm.
Po trzecie, młócisz po prostu przekrwawo. Ja sobie nie wyobrażam innej gry do wyładowywania frustracji. Na przykład, proszę?
Fajniej jest niż w Prince'ie? Fajniej jest niż w Prince'ie, jeżeli chodzi o sianko?
O Jezuśku, w ogóle jest przemiodnie, przemiodnie. To jest po prostu czujesz, na joypadzie czujesz opór tego łańcucha.
Przemiodnie, cudnie, najlepiej. To jest w ogóle najlepsza gra na świecie.
To jest najlepsza gra zręcznościowa na PS2, jaka wyszła. I swear.
Najlepsza w ogóle ever.
Najlepsza ever gra zręcznościowa, jaka wyszła.
Najświetniejsza.
Dokładnie. Wyważona. Mówię ci, jak przekręcasz atak i gałeczką go tam gałeczką, to czujesz, jak ten opór ciał przecinanych na łańcuchach. Tak się aż dzieje.
I ona tak skacze i w ogóle ten joypad ci wypada z rąk, wrażenie, tak?
Z ręki, jak jesteś wątły, tak tobie mógłby wypaść faktycznie.
Mógłby mi nawet połamać nadgarstki, sądzę.
Chciałem powiedzieć, że warto. Jeżeli lubicie gry zręcznościowe, nie dla dwunastolatków, tylko zrobione naprawdę z takim, z mięśniem, z mięśniem,
Warto rozmawiać. Wypomnę ci to, wypomnę ci o tych grach dla dorosłych dzisiaj jeszcze.
to trzeba w to uderzyć.
Wypomnę ci o tym.
Nie ma w ogóle bata na Mariolę.
O, jak ci wypomnę.
Nie ma bata na Mariolę.
Hej Miłosz, zgadnij, jaka wspaniała gra doczekała się w końcu kontynuacji po latach. Nie zgadniesz w życiu.
Pac-Man.
Command and Conquer.
O, she's old.
Conan and Conquer.
To jest babcia wszystkich gier.
Babcia wszystkich gier, prawie babcia, bo jeszcze ma drugiego dziadka RTS-y, mają jeszcze dziadka w postaci starego Warcrafta i babcię w postaci Commanda i Conquera.
Prababcia. Dziadka.
I Duny.
I co?
No i proszę ciebie, zrobili najnowszą, nową część, która jest prześliczna, prześliczną grą. Jest tak dopieszczona, że w ogóle tak jak ty się to przed chwilą jarałeś tym God of War'em, to tu jest tak samo, przepraszam, God of War'em. To tu jest tak samo, że taka prześliczna jest, taka jest dopieszczona.
Czyli normalnie. Wzięli tą babcię i na operację plastyczną ją wysłali.
No więc właśnie to niestety tak to wygląda, że wzięli babcię i zrobili operację plastyczną, bo jak zaczynasz w to grać, to jak to się mówi, czujesz się jak w domu. Tylko że problem polega na tym, że ten dom ma już 15 lat prawie, czy tam 10.
<laughs>
I już tak lekko zaczyna trzeszczeć w szwach, proszę ciebie. Znaczy jest ten sam dokładnie system budowania bazy, który moim zdaniem jest dosyć abstrakcyjny, to znaczy, że klikasz na jednostkę tą konstrukcyjną MCV, czyli Mobile Construction Vehicle, który jest centrum twojej bazy i z niego stawiasz, prawda, kolejne ten i one tak pstryk wyrastają ci od razu, wiesz.
Bazy i z niego tam się robią.
Czyli jest to zupełnie nie tak, jak to się ostatnio robiło we wszystkich grach, gdzie budowałeś jednostki inżynieryjne, które później stawiały, zupełnie odwrotnie.
No oni po prostu wyrezistowali w ogóle nowe trendy.
Wyrezistowali trendy. Zostali jakby, wiesz, w tym samym, co było w Generalsach, czyli w tym poprzednim, do którego nawiasem mówiąc to jest bardzo podobne miejscami.
Tak.
I właściwie to jest to niezmieniona formuła od pierwszego Commanda i Conquera.
<laughs> To znaczy, że...
I mi to osobiście, szczerze mówiąc, proszę ciebie, bracie Men, przeszkadza naprawdę. A jeszcze przeszkadza mi bardziej jedna rzecz w tej grze. I ta rzecz mi bardzo przeszkadza. Cholera, nie będziesz mógł się ze mną kłócić, bo ja się sam gniewam na tą grę.
Właśnie czekam.
Proszę ciebie, gniewam się na tą grę o to, co prawda niektórzy mówią, że to jest jej zaleta, ale dla mnie to jej zaletą nie jest, że proszę cię, podstawową jednostkę piechoty buduje się zgadnij ile sekund czasu.
Aha.
To już ujawniłem, że sekund, a nie minut, ale zgadnij ile.
Jedną.
Prawie.
Nie wiem.
Masz jeszcze 8 możliwych prób i za każdym razem zwiększaj o jedną sekundę.
50.
Jeszcze raz, masz 8 prób i za każdym razem zwiększaj o jedną sekundę.
40.
8 sekund się buduje podstawową jednostkę piechoty. Czyli krótko mówiąc się pluje nimi jak z karabinu maszynowego.
<laughs> Ale stary, nie, no ja...
Ale proszę ciebie, poczekaj, bo to nie koniec. Czołg się buduje 25 sekund. Czy nawet mniej troszkę.
MM! To jaki to jest przepiękny świat pełen w ogóle surowca się teleportuje.
To jest przepiękny świat, błyskawiczny świat po prostu, w którym no, surowiec wiadomo, zbierasz Tiberium, zwane także po angielsku Tiberium.
Beer.
Tiberium, gra się nazywa Tiberium Wars, czyli jak sama nazwa wskazuje, sugerując, będą się toczyły wojny
Wskazuje. I oni będą zużywać to, co wydobywają.
o Tiberium. No i proszę ciebie, jest ogromna gra, ogromna, tych misji jest w pipku po prostu. Jest 36 misji podstawowych dwóch kampanii NOD-u i GDI, a dopiero wtedy się <laughs> odblokowuje kampania śmiesznie nazwanej rasy, która się nazywa Screeni. To są tacy obcy, którzy są zrobieni jeszcze śliczniej niż wszystko, co było dotąd śliczne. Są przepiękne. Naprawdę te jednostki są tak animowane.
Ale co, jak wyglądają?
Rusze, są tacy biomechaniczno-energetyczno-kryształowo kosmiczni.
Okej. No dobrze, to przekonałeś mnie. To może dobrze wyglądać.
Przekonałem cię, że są...
Jak tak opowiadasz, to aż się wzruszyłem trochę.
Nie, fajnie wyglądają. Naprawdę wyglądają bardzo, bardzo tak, wiesz, tak oryginalnie. Rzeczywiście się różnią zupełnie od tych podstawowych ras. No to nie trudno, bo tamte podstawowe to są takie same jak zwykle.
Powiem ci szczerze, jaja to ja lubię, ale nie do kolan. Po co tą grę w ogóle przyniosłeś tutaj?
Bo jest bardzo, bardzo ważnym tytułem, bo to jest kontynuacja Commanda i Conquera. I za sam tytuł już ta gra ma miejsce poczesne w naszym programie, bo warto wspominać o tytułach tak ważnych. Słuchaj, bo to nie jest zła gra. Wiesz, mimo tego całego mojego natłoku słów i tej mojej okropnej krytyki, wiesz, numer polega na tym, że po pierwsze są ludzie, którzy uwielbiają szybką rozgrywkę. To jest w ogóle taka jakby moda wśród graczy RTS-ów, którzy lubią szybkie gry RTS, w których się używa dużo umiejętności specjalnych i tak naprawdę to jest zręcznościówka z zacięciem taktycznym, prawda?
Dobrze. To jest szybko. I tylko tak.
Tak jak miałeś Company of Heroes na przykład, pamiętasz?
W klawiaturze. Tak.
I to była gra taktyczna o zacięciu zręcznościowym, a to jest dokładnie odwrotnie, to jest zręcznościówka, w której trzeba jak najszybciej klikać, wiesz, Uber Micro.
Ja rozumiem.
Uber Micro.
Nie, no, zgadzam się z tobą. Znaczy, jest taka tendencja w telewizji, żeby kontynuację pokazywać, że tylko dlatego, że są kontynuacjami. Na przykład jak córka Lecha Wałęsy.
Albo jak na przykład God of War 2.
<laughs>
Ale poczekaj, a wiesz ile jest...
Ale to są gry dobre.
No to co, ale to nie jest zła gra.
Dobre to są gry.
To nie jest zła gra. Dla każdego coś miłego.
No to co jęczysz? Jęczysz jak dżdżownica, jak ją się solą posypie.
No bo jęczę, bo ja jestem jęczycielem, bo ja lubię, ja jestem zawodowym krytykiem, to lubię sobie pokrytykować, nie?
Prawda?
No ale to jak?
Lubię, no.
No, zmarnowałeś teraz parę minut mojego bezcennego czasu, żeby mi opowiadać o babci, której ktoś na liftingu podciągnął twarz i nie powiem co jeszcze. I ona teraz jest szybsza, bo jedzie na jakimś speedzie.
Tak, ja to robię po to, żebyście wy, nasi kochani widzowie, wiedzieli o tym, coś tam się dzieje, na czym stoicie, że to jest gra dobra, że to jest gra prześliczna i choćby dlatego ją warto obejrzeć, bo ona jest naprawdę, od strony graficznej to jest to pełen wypas. Naprawdę to się przyjemnie ogląda.
Mamy grę o dziewczynie w Star Warsach i ona ma takiego robota i nim lata i go używa do różnych trudnych czynności i też strzela, wiesz?
Gra dla ciebie! Dziewczyna używa robota.
Robota, oj Tadzik, Tadzik.
Ale mnie ubawiłeś setnie!
I ona zostaje wynajęta.
Jeszcze raz powiesz do mnie Tadzik, to ci urwę hyperka.
Ona zostaje wynajęta, żeby walczyć ze złym imperium, wiesz?
No shit.
No i ona z tym robocikiem, ten robocik rozmontowuje różne przedmioty, a ty robisz tak piu, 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 oh my god, laser, piu, piu, piu.
Miłosz, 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 Miłosz. Mów normalnie.
<clears throat> Zachował się normalnie.
Zachowuj się normalnie. Zachowuj powagę.
I gra jest, dzieje się przed nową nadzieją.
Poważnie. Ale poczekaj, czy ja słyszałem, że ma laser piu piu piu?
Aha, laser piu, piu, piu.
Laser piu piu piu?
I z tym laserem piu, piu, piu właśnie ona pomyka. I głównie co? Chcesz coś spytać?
Nie, dobrze, to za chwileczkę.
Głównie w tej grze biega się tą laseczką, strzela się do ludków, rozwiązuje puzzle i uważam, że to jest bardzo rozsądnie zrobiona zręcznościówka.
Podrapię się po nosie, żeby zaznaczyć wagę twoich słów.
Aczkolwiek muszę ci przyznać w zaufaniu, i mam nadzieję, że nikt tego nie usłyszy, że tryb multiplayerowy jest troszeczkę ssący.
Ale kogo wali za przeproszeniem tryb multiplayerowy w grze na PlayStation Portable? Serio? Czy jest fajny tryb singlowy?
Tryb singlowy jest fajny.
A czy wiesz, bo jakby to się bierze z mojego prywatnego, osobistego doświadczenia posiadacza konsolki typu PSP.
PSP.
W życiu zdarzyło mi się raz grać w multiplayerze, było to doświadczenie niefajne i od tego czasu jakoś nie interesuję się tym w ogóle.
Nie? O, widzisz.
Dlatego interesuje mnie, czy ona jest fajna w singlu.
Okej. W singlu jest fajny, aczkolwiek nie...
Wspomnij, kim jest ta pani, bo nie wspomniałeś, że ona jest kim?
No nie wiem, jak byś chciał ją przedstawić.
Twi'lekiem jest, Twi'lekiem i ma śmieszne ucha.
Ma śmieszne uszy i ona nimi słyszy.
Tak. I wyczuwa.
I wyczuwa.
Wyczuwa.
To jest gra na PSP, więc nie można od niej wymagać gigakodu, chociaż trzeba powiedzieć, że parę gier z gigakodem i z potężnym zapleczem danych wyszło. Natomiast ta gra i ładuje się wolno, i wygląda tak średnio, a poziomy są relatywnie krótkie.
I wygląda tak średnio. Miłosz, dlaczego marnujesz mój bezcenny czas, pokazując mi grę...
Ale...
Ała, nie rzucaj mnie myszą Nataszą. Dlaczego marnujesz mój bezcenny czas, pokazując mi grę A. Brzydką, B. Z krótkimi <laughs> levelami, <laughs> Z małym hyperkiem.
Sam masz krótki level. No.
C. Grę o Gwiezdnych Wojnach, w której to jest mój najpoważniejszy zarzut. Nie ma Jedi.
Ale ta gra jest dobra, ona jest fajna, ona jest zabawna, ta babeczka robi różne rzeczy.
Tylko po cholerę się nazywa Star Wars.
Bo ona jest barwna, bo ona jest kolorowa, bo ta babeczka i strzela, i używa robocika, z którym można kombinować, robić jakieś na przykład zatrzymanie czasu prawie i uniki. I może zabijać na blisko i lutuje tych lut.
Ona jest akrobatka taka, nie?
Jest, taka, ona jest taka ninja.
Ninja!
Stało z ninja.
Ale one nie są wąskie.
Wygrałeś komplet noży do zabicia czasu.
Tam by się zmienić, wiesz, Natasza by się...
Się zmieściła. Dlatego też, jeżeli ktoś lubi zręcznościówki, czeka na coś fajnego, nietrudnego,
I nie przeszkadza mu, że to są Gwiezdne Wojny, które nie są Gwiezdnymi Wojnami. Mhm.
tak, to może spokojnie w tę grę uderzyć.
I nie przeszkadza mu, że ona jest brzydka i że ma krótkie poziomy.
Ale jaka brzydka, bo ty siedzisz teraz, oglądasz ten ekran, ona nie jest najładniejsza.
Sam to powiedziałeś. Nie kłam. Sam powiedziałeś. Bierz odpowiedzialność za swoje słowa.
Nie powiedziałem, że jest najładniejsza. Nigdy o kobiecie nie powiedziałbym, że jest brzydka.
Co najwyżej, że jest zmęczona.
Co? <laughs>
To jest zmęczona gra, moi drodzy. To jest zmęczona, nieco krótka gra, ale kolega ją poleca.
Po prostu... Ja chciałem powiedzieć, że Tadeusz ma piękny umysł.
Masz zmęczoną twarz.
Dziękuję. Dziękuję.
Miszą, Miłosz. Myszą. Słuchaj, zanim zacznę, to muszę cię najpierw wprowadzić nieco w klimat tej gry, ponieważ ona jest niezwykle przewrotna jako sam koncept. Gra się nazywa Infernal i tak. Jest to gra polska, wyobraź sobie. Polska, zrobiona w Polsce, co już samo w sobie jest niezłym wydarzeniem.
Naprawdę?
O właśnie, tak.
A tu ktoś...
Naprawdę, Miłosz.
<laughs>
<laughs> Czekałem na to twoje zdziwione naprawdę. To jest po pierwsze.
A kto? A kto?
Otóż zrobiła ją firma, proszę cię, Metropolis, którą możesz znać, ponieważ jest to najstarsza polska firma robiąca gry komputerowe.
Kto zaczął?
Chyba. Prawie na pewno.
I zajmuje...
Jest to także, co jest dosyć ważne akurat w przypadku tej gry, firma, z której wywodzi się niejaki Chmielarz Adrian, który jest autorem, który...
Z Chmielarzy Adrian zrobił tę grę?
Poczekaj, nie.
A nie.
Adrian Chmielarz zrobił grę Painkiller, w której, jak może wiesz, jest się agentem diabła, który walczy z innymi diabłami.
Diabłami.
Zgadnij, kim się jest w grze Infernal. Otóż, zanim będziesz zgadywał, uprzedzę cię, jest się agentem diabła, który walczy z innymi diabłami. Znaczy walczy z takim... Jeszcze tak. Jest się agentem diabła, co już samo w sobie jest niezłe. Jest generalnie dokładnie ten sam motyw. Znaczy, że diabeł do ciebie przychodzi, bo ty żeś tam się ten i mówi ci, i robisz cię super kozaka, tak.
Mówi ci, że musisz być moim agentem, a ty mówisz, dobry pomysł.
A ty mówisz, spoko ziom, dawaj moce. Dostajesz moce, proszę ciebie.
<laughs>
Generalnie rzecz biorąc, walka się skupia na walce dwóch agencji. To jest tak, jakby walczyło CIA z KGB, tylko że CIA jest, proszę ciebie, z piekła, a KGB jest z nieba na przykład. Albo odwrotnie, tak?
Naprawdę?
Jest jedna agencja się nazywa Everlight i jest agencją niebieską, a niebieską w sensie niebiańską, a druga jest agencją, agencja się nazywa Abyss, czyli Otchłań, jest, jak się łatwo domyśleć, agencją piekielną.
Niebiańską?
I ty działasz dla Abyssa, ale ja, mimo że nie udało mi się jeszcze skończyć tej gry, chociaż zamierzam to zrobić, to już wyczuwam, że tam na pewno jest taki twist, że na koniec się okaże, że ci dobrzy to są źli, źli to są dobrzy.
Bielską.
Wiesz, jak to jest.
Naprawdę?
Ale skąd, po czym to wniosłeś w ogóle?
A, wiesz, <laughs> się wiesie. No w każdym razie, proszę ciebie, gra jest strzelaniną.
<laughs>
Jest strzelaniną TPP, taką jak tam większość teraz to się robi, wiesz, biegasz z kamerka, za tobą biega. I proszę ciebie, gdyby była to zwykła taka strzelanina to by się na to nie spojrzało nawet ani oczkiem.
No. W ogóle.
Ale numer polega na tym, że nasz bohater ma po prostu zajebiste moce. Proszę ciebie. I to ma nawet moc jedną, której jak Boga kocham chyba dotąd nie widziałem. Właściwie nie wiem, czy można mówić Boga kocham w przypadku takiej gry. Proszę ciebie, której nie widziałem dotąd.
Ale, no.
Otóż, poczekaj, bo to jest w ogóle cały cymes w tej grze, w ogóle cały jakby żart, cała ta zabawa sprowadza się do tego, że nasz bohater może się teleportować. Że to nie jest zwykła teleportacja, że stryki jesteś w nowym miejscu, tylko to jest tak, że naciskasz guziczek, który ci pokazuje taki elegancki znacznik, który pokazuje, gdzie się przeniesiesz. On się elegancko przez wszystkie płoty przenika, także możesz się teleportować, wiesz, praktycznie wszędzie, gdzie widzisz i gdzie można stanąć. I jak się teleportujesz, to ci się pojawia taki timerek malutki, liczniczek, który ci odlicza czas, który jakby trwa do momentu, kiedy ten teleport się skończy. Jak się skończy, to wracasz na miejsce, z którego zacząłeś.
A jak to jest, że tak powiem, usankcjonowane storyline'em?
No bo jesteś agentem piekielnym i ten diabeł ci po prostu daje, po co ci tej, przepraszam bardzo, stary, no dał ci taką moc, to się musi, darowanemu koniowi nie zagląda się w zęby.
Co on robi? Aha, no tak, to wszystko tłumaczę. No oczywiście. Możesz ty biega, lata, sznurówki wiąże, usuwa ciąże.
Biega, lata, on jeszcze tam może później teleportować, jakieś inne rzeczy przenosić, może tam, proszę cię, znikać, ale jakby teraz cały numer polega na tym, że bardzo fajnie na tego naszego bohatera reagują przeciwnicy. I dzięki temu walka jakby nabiera zupełnie nowych kolorów, takiego, wiesz, kolorytu.
Ale co oni robią konkretnie?
Otóż, proszę cię, jak się teleportujesz za plecy takiego gościa, to ten gościu się do ciebie odwraca i zaczyna do ciebie napinać.
No bo tak.
No bo to logiczne, stoi za nim koleś, zastrzela do niego, no to się odwraca, prawda?
Przeniosłeś się.
A ty w tym momencie robisz bzyt, znikasz, wracasz na miejsce, z którego żeś się teleportował.
Tak. Gotował.
I teraz ten koleżka, którego żeś przed chwilą strzelał, on zupełnie głupieje. On woła sobie do swoich kolegów, o mój Boże, o mój Boże, on ma teleportację, o mój Boże, co ja mam robić? A ty, proszę cię, zupełnie spokojnie z drugiego miejsca strzelasz mu w plery i go wykańczasz. I w tym momencie włącza się prześliczny system ragdoll, szmacianej lalki, napędzany programem wylicencjonowanym Ageja, który jest taki fajny jak Havok, tylko jeszcze fajniejszy. I ci goście padają po prostu tak, że strzelasz tylko po to, żeby patrzeć, jak oni fajnie padają. Prześlicznie to jest zrobione. Naprawdę jest takie...
Ale żebyśmy nie odnieśli wrażenia, że robisz tutaj jakieś wjeżdżanie w tyłek w firmie Metropolis, żeby zasłużyć sobie na miano czekoladowego noska miesiąca.
<laughs> To ślicznie to powiedziałeś.
<laughs> To chciałem cię zapytać, co w tej grze jest nie tak?
Co w tej grze jest nie tak? Znaczy wiesz, ja ci powiem zupełnie szczerze, że i to naprawdę nie wynika z tego, że ja się zajarałem firmą Metropolis, że tutaj doceniam Polaków.
No, no.
Nie, nie, nie. To jest dobra gra. To jest naprawdę jest Ciężko do czegoś tak mocno przypiąć. Najbardziej mnie wkurzało to, że jak już wchodzisz na jakiś poziom, to on jest utrzymany w jednej jakby, wiesz, tonacji. Jest bardzo niezróżnicowana grafika w zakresie jednego poziomu.
Z jednego poziomu.
Fajna jest ta gra, naprawdę. I to dostaje kudos, jeszcze chciałem wam powiedzieć, że ona dostaje ode mnie osobiście nagrodę za to nie, że jest polską grą, tylko że jest fajna i że nam, my, bracia Polacy, też potrafimy czasem coś upichcić niezłego i co nie jest painkillerem. <laughs> Zresztą bardzo mi się podoba to, że oni sobie tak, wiesz, zagrali ze swoim byłym szefem.
Tadeusz, wiem, że lubisz symulatory, czyli gry, w których trzeba bardzo długo różne rzeczy ustawiać, żeby samochód ruszył z miejsca.
Myszą. Myszą. I wiem teraz ja, że ty w takie gry nie grasz, więc mentalnymi mocami wykrywam, że ta gra nie będzie symulacją samochodową.
Tak, wiem, że znów mnie obraziłeś, Tadeusz, lecz miłość ci wszystko wybaczy.
Dobre, dobre, dobre.
No i powiem ci, przyniosłem dzisiaj Burnouta Dominatora, którego po prostu się tak zasołem.
<laughs> Fajna nazwa, muszę ci powiedzieć. Ale przyznaj się, że jak... Przepraszam, że ci przerywam. Przepraszam, że się będę z tobą kłócił, ale założę się, że jak w niego grasz, to masz ten kaszkiecik, tak, wąsy, nie, wąsy sumiaste i taki szelki, tak.
I takie... Wąsy, wąsiarz, wąsiur, Dominatrix.
Dominatrix.
I po prostu siadasz.
No dobra, ale opowiadaj.
Ta cała gra jest tak najlepszą zręcznościówką, jeżeli chodzi o samochody. Ona tak śmiga, żeby tak...
Najlepiej, jest świetne.
I to jest po prostu najszybsze, co może rejestrować ludzki umysł. I cała polega na tym, żeby jeździć pod prąd, mieć samochody, a swoich przeciwników
Crash.
i spychasz ich na barierkę i tak i w pewnym momencie, jak ci się bernometer dojeżdża do końca i tak już ci tego, to ty po prostu dajesz gaz do dechy, ręczka i tak
No. I ból. Jak widzicie, Burnout jest grą przeznaczoną dla dzieci chorych na ADHD.
nie przerywaj mi.
A tutaj mamy żywy przykład.
Nie przerywaj mi. I wtedy nadciągają przeciwnicy i tylko tak i to jest w wolnym tempie.
Jedyna w historii recenzja, w której nie użyte są żadne słowa.
I dalej wraca.
Porozumiewamy się tylko i wyłącznie
I wszystko ci tak...
onomatopejami. I wtedy tylko i wtedy...
Stary!
Świetna gra, koniec, tak?
To jest po prostu taka dawa adrenaliny.
Dobra, to teraz mi powiedz, czy ona się różni od poprzedniej dawy adrenaliny.
No tym, że nie ma crash mode'a głównie.
Tą samą, pod tą samą... Czego? Nie ma czego?
<laughs> Crash mode'a nie ma, czyli tego, że się tak rozpędzałeś i...
Nie, poczekaj, czyli momencik, czyli krótko mówiąc, wydali grę, która została pozbawiona najfajniejszego trybu z poprzedniej gry.
No nie, czy najfajniejszego.
Ja nie wiem, ale ja wiem.
Ej, ej, ej. No on polegał na tym, no.
Znaczy, hej, Miłosz, doskonale wiesz, że ty jesteś takim wielkim miłośnikiem gier multi. Doskonale wiesz, że jeżeli ktoś gra party w Burnouta, to gra tylko i wyłącznie w jednym trybie, czyli właśnie w Crash Mode i kto więcej wyora.
No.
I kto zahaczy tą ciężarówkę, która tam mu przeleciała z boku.
Wyor. Ale tutaj też jest multi.
No to tylko nie ma Crash Mode'a.
I można grać w 4 osoby i wtedy 4 osoby się wyzywają na pojedynki.
No to powiedz mi, czym ona się różni od pozostałych?
Jest nowa, nowa.
Revenge'ów, Burnoutów, coś tamów.
Jak skończyłeś starą i męczy cię takie ile napompuję swoje koła?
Dobra. Czyli
Dzisiaj napompuję dużo. To po prostu wsiadasz
Nie, ale dobrze, ale... Czyli załóżmy, że tak, załóżmy, że jestem takim człowiekiem, który nie grał w Burnouta.
i
Albo nie, załóżmy co innego, załóżmy, że jestem fanem Burnouta. I wtedy tą grę mi się opłaca kupić. Tak?
bardzo ci się opłaca, ponieważ możesz, miasz już tamte skończone. Czekasz na coś cieplusieńkiego, jak taki miodek ściekający z ekranu, tak.
Świetnie. Dobrze, a teraz załóżmy, że nie grałem w Burnouty. To dlaczego miałbym sobie kupić Burnouta, który jest w stosunku do poprzednich Burnoutów wykastrowany, a do tego droższy?
Nie powinieneś,
Ponieważ jest to nowa gra, a nie na przykład platynowa, jak te poprzednie Burnouty, które można kupić obecnie za grosze.
bo tamte kończysz i grasz. Wszystko. Krótka piłka.
To Miłosz, to weź mi wytłumacz w takim razie, co takiego fajnego w tej grze jest, czego nie było wcześniej.
Tak po pierwsze dla żartu. Po drugie. Po trzecie.
A bez onomatopei?
A bez onomatopei ona jest lepiej zbalansowana niż poprzednie części.
Zbalansowane.
Zbalansowana gra to taka, że jest trudna, bo wiesz, co jest najtrudniejsze w Burnoucie? Na przykład to, że trafiają ci się barierki na środku drogi, a mając obraz dwuwymiarowy, bo plazmy trójwymiarowe to wejdą dopiero niedługo, mając obraz dwuwymiarowy, tak naprawdę nie wiesz jeszcze z daleka, co to jest. A to tak szybko rośnie, że się zwykle zdarza, że się na to nabijesz, jak nie znasz toru na pamięć. W związku...
Przypominam, że gry źle zbalansowane zostawiają czekoladowy nosek.
<laughs> Sam jesteś czekoladowy nosek. Ta gra jest po prostu lepiej wyważoną grą niż poprzednie części.
Aż się boję zaczynać, szczerze mówiąc, tą nową grą, bo po pierwsze masz głupią minę, a po drugie jesteś w ogóle głupi i ty nie lubisz gier dla dorosłych. A już w ogóle jeszcze dodajmy do tego, że w tej grze się 90%...
Dziadek Tadeusz przyniósł znowu grę.
Tak. Grę dla staruszków. I jeszcze dodajmy, że w tej grze 90% czasu spędzasz patrząc na ikonki. Więc patrzysz na te ikonki, proszę ciebie, i nimi dowodzisz. Gra się nazywa Supreme Commander.
Coraz gorzej, no.
Została zrobiona przez niejakiego Chrisa Taylora, który jest, proszę ciebie, bardzo znanym autorem gier komputerowych, zrobił m.in. Dungeon Siege'a II oraz bardzo słynną strategię czasu rzeczywistego nazwaną Total Annihilation. I Supreme Commander to jest nic innego jak uwspółcześniona wersja tegoż to właśnie Total Annihilation.
I zwieńczenie jego pracy twórczej.
I jest to przy okazji, absolutnie jest to zwieńczenie jego twórczej pracy, jest to gra, o której on marzył, on mówi, że to było zawsze i celem jego życia było zrobienie takiej strategii.
Dlaczego, Tadeusz?
Dlatego, Miłoszu, że jest to No widzisz, symulator tak naprawdę. Znowu wracam, to jest symulator pola walki. To jest, może, jakby to powiedzieć, to jest takie narzędzie, Miłosz, ale ja wiem, że tobie się ciężko skupić, bo ty masz ADHD.
No dobrze, taki narząd ja słyszałem.
To jest takie narzędzie do dowodzenia jednostkami, do tworzenia jakby wojny, do tworzenia maszyny wojennej.
To nie jest gra edukacyjna.
Gra ma bardzo skomplikowaną... Gra ma bardzo... Słucham?
To nie jest gra dla dzieci.
Nie, to nie jest gra dla dzieci, bo dzieci się znudzą przy pierwszej misji.
I nie robią wojn.
W ogóle tutaj każda misja w trybie singlowym trwa około mniej więcej 2-2,5 godziny. A jest ich po 6 na kampanię, a są 3 kampanie, więc wiesz.
W twoim wieku można nie dożyć końca gry.
No ja miałem takie momenty, kiedy przysypiałem, ale to dlatego, że już wiesz, to, pamiętasz ten program, co żeśmy tam wody, to było kręcone w przyszłości, no już nieważne.
No, no.
W każdym razie, proszę cię, gra jest, jak mówiłem, strategią czasu rzeczywistego, ale tutaj słowo strategia to jest bardzo, bardzo znaczące, bo ona jest przede wszystkim strategią, a dopiero dużo później czasu rzeczywistego, a oprócz tego, proszę cię, jest świetnym kontrastem dla Conana i Conquera, w którym się wszystko działo strasznie szybko i klikałeś na pałę, zasuwałeś. Tutaj się robi wszystko spokojnie, spokojnie ustalasz ścieżki, wyznaczasz Nie, tak, trzeba niestety kontrolować, trzeba ogarniać masę rzeczy.
Można iść na kawę. Nie.
Jest bardzo skomplikowana ekonomia, bo w odróżnieniu od normalnych gier tego typu, to nie płacisz raz za jednostkę, tylko płacisz za nią cały czas w ratach. Jak budujesz jednostkę, to ona cały czas zużywa, tam są dwa surowce i ona zawsze zużywa jakiś troszeczkę tego jednego i drugiego surowca, więc musisz mieć za to, że w ogóle jest produkowana.
Za to, że w ogóle stoi.
I każda rzecz, tak, dokładnie, i musisz, to wtedy możesz ją odzyskać nawiasem, ale to już jest mało ważne.
Tak jak w życiu. I trzeba ją wysłać na wojnę, żeby ją ktoś zabił. To jest
W każdym razie jakby największy cymes w tym wszystkim polega na tym, że ta gra ma najlepiej, absolutnie, to każdy ci to powie, to jest najlepiej zaprojektowany interfejs w historii gier strategicznych czasu rzeczywistego. Przestań się tak zachowywać, bo to jest naprawdę żenujące.
Dlaczego?
Jesteś żenujący, żenujący, żenujący.
Żenua. Żenua.
Dlatego, że możesz zakolejkować sobie nieskończoną praktycznie ilość rozkazów dla każdej jednostki. Na przykład bierzesz jednostkę konstrukcyjną, jakąś inżynieryjną i ustawiasz jej, nie wiem, 20 różnych obiektów, które ona będzie sobie powolutku wbudowywała. Przyciskasz shift, trach, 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 robisz dla niej jakąś kolejkę. Jak Boga kocham, w życiu nie grało mi się tak przyjemnie od strony właśnie jakby, wiesz, organizacyjnej i takiego używania tej gry, że to nie jest, wiesz, to jest tu fajną zabawą jest planowanie tego wszystkiego. Te plany, nie zastanawiasz się nad tym, jak przeprowadzić atak, żeby tutaj ci wyszło to, co chcesz, wiesz, w klikaniu, tylko zastanawiasz się nad tym, jak to ma wyglądać od strony strategicznej.
No tak.
No i na koniec najpiękniejsza rzecz to jest po prostu jakby, no, skala tej gry, jeżeli chodzi o broń. Jest to, ja nie wiem, chyba pierwsza gra w ogóle, w której można naprawdę używać broni atomowej i ta broń atomowa jest naprawdę bronią atomową. Znaczy nie jest to takie dup, tak zwany taktyczny niuczek, taki, który, takie pierdnięcie leniwca, tylko to jest, za przeproszeniem, było głośno.
Takie pierdnięcie leniwca, takie...
Aż po prostu ta gra sieje totalną, totalną. Tu będą pipy pewnie, bo to brzydkie słowo, ale jest niesamowite. Niuki mają przynajmniej 2-3 kilometry średnicy. Jak buchnie, to rozwala wszystko, co się znajduje w promieniu. I wygląda to po prostu tak, że siedzisz i niukujesz sobie dookoła tylko po to, żeby sobie siedzieć i oglądać.
A potem jak w to wjedziesz, to masz dzieci z czterema rączkami?
Nie, bo tam są same roboty w tej grze, jest tylko jedna postać człowiecza, to jest dowódca, który tym wszystkim dowodzi, jest na polu bitwy taki duży robot, który tam buduje i robi różne śmieszne rzeczy. To jest jedyny człowiek, on jest tak opancerzony, że go te niuki, jak go nie zabiją, to go nie zniszczą. Co go nie zabije, to go wzmocni. A reszta to roboty, więc to jakby nie ma... I też wiesz, podejrzewam, że też dlatego są te niuki w grze, że to są roboty, bo gdyby... O, zobacz. Zobacz, jak wybucha. I tak wybucha to, wiesz, jaśniejsze niż 1000 słońc. To jest gra, która wymaga skupienia, umiejętności naprawdę dobrego, strategicznego myślenia, planowania w ogóle w skali makro i mikroekonomicznej.
Widzisz, no. Czyli można kupić tacie na urodziny.
Tak, na przykład. Albo jeżeli jest się wielkim fanem gier strategicznych i ma się ochotę przyciąć coś naprawdę na serio.
Tragiczne. To cieszy mnie to, przyznam ci się. Cieszy mnie, że przyniosłeś wreszcie jakąś grę, że widać, że coś tchnęła nowego, Tadeusz. Czyli możesz, jak się tak skupisz dobrze, jak tam poszukasz, pobobrujesz, tam pomyszkujesz, to przyniesiesz taką fajną grę.
Chyba ci powinienem podziękować. Dziękuję ci, Miłosz.
I to jest dobry sygnał. Cieszmy się wszyscy.
To jest dobry sygnał. Miłosz mnie docenił. Nie kłóciliśmy się dzisiaj, jak widzieliście. Byliśmy zgodni.
Smutno było.
Przyszedł czas rozstania.
Będzie jeszcze smutniej w następnym programie.
Zostawiamy was nieutulonych w żalu.
Więc jeśli uważasz, że świat jest zły, stacza się, a wszystko jest coraz gorsze, oglądaj nas, żeby się w tym utwierdzić.
Niestety.
Do zobaczenia.